Dzień dobry, dzień dobry kochani. W poniedziałek, w poniedziałeczek. Z samego rana, kurczę, e, mamy skrócony e, tydzień pracy. Od poniedziałku do środy. Na urlop poszedł Paweł, na urlop poszedł Kamil i szefowa. Także zostaliśmy sami, trzech facetów, ja, wujek i Sebastian. Troszeczkę aut jest do porobienia, aczkolwiek zapowiada się, że nie będzie tak źle. Dużo samochodów do odebrania, bo nie wszyscy zdążyli w piątek odebrać samochody, także tutaj e, już widzieliście, pięćset czterdzieści do odebrania, szósteczka do odebrania, e, tutaj M trzy jest w trakcie, auto do odebrania, auto do odebrania, auto do odebrania, auto do odebrania i tamto też do odebrania, kurde blade. Także będę miał dzisiaj trochę pracy biurowej, wypisywanie faktur, jakichś innych tam historii takich organizacyjnych. Zobaczymy, jak tutaj wujek kończy M pięć, którą zasuwał w sobotę. Siemka wujek. Widzę do przodu pomalutku.
Tak.
O kurde. No to co, zostanie geometria, nie?
Dokładnie.
I dzisiaj jesteśmy, dziś, jutro i w środę jesteśmy sami z Sebkiem. Cisza, spokój.
Dokładnie.
Będzie. Zobaczymy, jakie ruchy tutaj, wiesz, w warsztacie. Czy jacyś klienci z nienacka nas nawiedzą.
Na pewno.
Na pewno tak będzie, nie?
Jak zawsze.
Chyba bramę zamknę po prostu dla bezpieczeństwa i koniec, kurczę. Poczekaj, a tutaj Sebastian? Co tutaj Sebastian robi? Kurde, ja już zapomniałem. A, już wiem, dobra. Tu jest samochód, który miał... Yy, ma bicie na tarczach hamulcowych. Yy, zwłaszcza prawa. Prawa ma takie bicie, że jasny gwint, powiem tak. Yy, tarcze już przyszły, poczekamy na klocki, więc jak Sebastian przyjedzie, może już demontować tak naprawdę. Yy, I tyle. Także zobaczymy, jak to się wszystko ułoży. Idę do biura, zrobię sobie kawkę i zobaczę, jaki plan na dzisiejszy dzień mamy. Zobaczyłem tam na rozkład jazdy, wujek, i dzisiaj dostaniesz X cztery cztery zero M.
Mhm.
Stały klient z Gniezna. Z tego co wiem, to już w hotelu jest. Wczoraj przyjechał. Przespał się.
Dobrze.
Z rana wiedzie, zrobimy serwisik.
Dobrze.
I tyle, tak?
Fajnie, kurczę, słuchajcie, przyjeżdżają ludzie naprawdę z daleka. Gniezno to nie tak daleko, ale przyjeżdżają ze Szczecina, słuchajcie, z Białegostoku, z Bydgoszczy, z Grudziądza, ze Świecia nawet, z mojego miasta, naszego miasta. <laughs> Wujek. Właśnie jaki, jakiś tam chłopak ze Świecia jest umówiony właśnie na serwis olejowy.
Pozdrawiamy.
Dzwonił kilka razy poradzić się o coś, bo dostał samochód po mamie. Zrobił prawo jazdy i mama oddała mu swój samochód, kupiła sobie nowy.
Może jakaś nasza koleżanka ze szkoły.
Kurde, no może tak być. Się okaże.
Dokładnie.
To wiesz co, wujek, bo Bosta od ósmej jest czynna, jest godzina siódma trzydzieści chyba, tak? Jakoś tak.
Tak.
To wyjadę z kanału yy, tym Alpiną. Właśnie, Alpina też jest gotowa. Kurde, dzisiaj naprawdę tych samochodów jest chyba z siedem do odbioru tak naprawdę. Yy, I wjechałbym tą M-ką na klimatyzację, wiesz?
Dobra.
A odpalałeś już M-kę i zalewałeś, wszystko gra, tak?
Tak, odpalałem, zalewałem.
No dobra, to ja zamieniam te samochody i akurat jak klima się zrobi, to M-kę będzie można podstawić do Bosty i też byłby temat załatwiony, nie? Dobra, to jak coś, to proszę mi kawkę tam zalać.
Dobra.
Dziękuję. No na początek zapowiada się taki luźniejszy trochę dzień. Zobaczymy. Pan z Gniezna przyjedzie, bardzo sympatyczna osoba. No dobra, to co, otwieram. O. Proszę bardzo. Alpinka. Kluczyk chyba w środku. Tak, dobra, to wyjeżdżam. Kamil tu wszystko pozmieniał. Fale radiowe, inne historie. No dobrze, odpalamy. Chodzi na dotyk. Znaczy się odpala na dotyk. No i gong. Rezerwa. Także bez obaw, nic poważnego. Wiesz co, wujek, ja nie wiem, czy tym yy, X M cztery nie wjedziemy jednak na kanał po prostu. Bo jak tam sam serwis ma być, to by się tam olejowy silnika i przejrzenie i coś tam.
Serwis olejowy silnika, tak?
Tu nie będziemy tutaj podnośnika, bo tu na podnośnik może coś wiedzie, coś się zacznie, a tam między, a tam w międzyczasie pójdziesz, to ten olej z serwisy zrobisz, nie?
No to na kanał to. Szkoda stanowiska. Tak.
I tyle. Ej, słuchaj, tu będzie trzeba dolać benzynę jeszcze.
No.
Także ja wjeżdżam na klimę, a benzynę mam, więc od razu byś dolał, co?
Dobrze.
Dobra, to otwieraj w takim razie tutaj yy, bramę. Wiesz co, wujek, dolej właśnie, bo tak jakby było mało, wiesz?
Jeszcze. Ja wiem, bo tam niby odgazowało, niby ten, ale...
No dobra. Tak jest. I zaraz dam ci tą benzynę. Tylko to jest taki, wiesz, mechanizm, co trzy dni leci.
Jest bezpieczny pojemnik, ale kurde, wiesz.
Trzeba go po prostu ścisnąć od czasu do czasu.
No ja tak robię, nie? Tylko to, wiesz, jest kurde niewygodnie, no. No ale dobra. No i wujek miał być spokojnie, elegancko i w ogóle. Także laweta już jedzie.
Bardzo dobrze. Bardzo dobrze.
Stały klient, stały widz, yy, kurczę, mm, na F osiem od barierek bardzo blisko strzelił pasek i od razu wspomagania i ten jakiś tam problem, kurde. A to wiesz, wspomaganie jakie tam, no, yy, ta aktywna kierownica.
No. Super.
No. No zobaczymy, zobaczymy.
No bo no tak, jak jest y, problem z ładowaniem, no to i nie działa aktywna kierownica.
No nic nie działa, no i wiesz, podobno na milimetry od barierek.
Dokładnie.
Żona właściciela przyjechała.
Może.
X cztery przyjechała, słuchajcie. Proszę bardzo. Piękny samochód, klient bardzo dba o auto, tak żeby silnik na długo wystarczył.
W moim życiu ma drugie miejsce, tak, ma drugie miejsce po żonie.
I tak ma być, i tak ma być. O.
Żona jest pierwsza, auto jest drugie.
I ja to szanuję.
Tak.
<laughs> I tak ma być, słuchajcie, tak ma być. No i dzisiaj w poniedziałek mamy klientów spoza Warszawy. Przyjechał kolejny X, X trzy. Chodź, Sebastian. Z Sępólna, Kujawsko-Pomorskie.
Witam serdecznie.
Witam.
Witam również.
Jak? Będziemy walczyć.
Super.
Słuchaj, Sebuś, ja już się przejechałem autem, ale byśmy posłuchali, czy nie ma takiego typowego trzaśnięcia od koła dwumasowego i wjedziemy na podnośnik, się przejedziemy na podnośniku, bo są takie, wiesz co, on zajączkuje i kumuluje się po prostu na napędzie takie stuki, tu, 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 wiesz.
Będziemy walczyć i... No. Mhm. Mhm.
To jest to, przy od stu do stu dwudziestu są drgania. Ja mam wrażenie, że jest przytarty zastały krzyżak na wale, wiesz.
Mhm.
Także najpierw podniesiemy go, raczej najpierw posłuchamy koło dwumasowe, później podniesiemy, obejrzymy po prostu organoleptycznie i przejedziemy się na podnośniku, dobra?
Dobrze. Dobra.
Dobra, to słuchaj, to tak, nasłuchuj tutaj, nie? Dobra, gaszę go. Słuchaj, gaszę. Jest trochę słychać koło dwumasowe, nie? Jak na benzynę to dość mocno. Teraz ze sprzęgłem. Cisza, dobra, słuchaj, wjeżdżam, podnosimy go i działamy, nie? To mogą być dwie rzeczy. No tak naprawdę, nie?
Okej, no
No dobra, jak będzie trzeba, to będzie trzeba, co?
jak będzie trzeba, to będzie trzeba, nie ma wyjścia. To już za długo, że tak powiem, tak jeżdżę, żeby, żeby nie mieć przyjemności z jazdy.
Dobrze. No tak. Dobra, podnosimy. A w międzyczasie jedzenie przyjechało. Jedzenie przyjechało, kurde. Cześć. Wujek! <laughs> Najważniejsza rzecz. <laughs> Co my tam mamy dzisiaj, kurde?
Proszę bardzo. Rajskie smaki, słuchajcie. Zareklamuję tutaj rajskie smaki, tak?
O, proszę bardzo. Tak jest. Dzień dobry, witamy.
Zobaczcie, jakie jedzonko eleganckie. Macie na coś ochotę? Kurde.
Leniwe kluseczki z serem, polecam.
Dobra, dobra.
Bardzo dobre.
Ja to...
Naleś, naleśniki też są dobre.
Ja po weekendzie to naleśniki.
Proszę bardzo, jakie?
Wszystko, wszystko tutaj jest smaczne.
<laughs> Bo, bo wątroba, wątroba troszeczkę zniszczona.
Ostro było?
<laughs> Nie, żarcik. Gdzie tam? Ja tak opowiadam, wszyscy myślą, że pan Adam to pijak i alkoholik.
To moczy morda, daj spokój.
<laughs>
Truskawka, serowy, brzoskwinia.
Lubicie sobie czasem wypić? Ja lubię, kurde. To jest truskawką. Z truskawką poproszę.
Proszę bardzo.
No i elegancko. Sebuś, a ty coś bierzesz? O, Sebuś, żona mu zrobiła chyba.
Tak, po weekendzie zasłużył.
Tak.
No i tu jest problem, jest za duży wybór.
Żeby serki, suszaki.
Dobra, leniwe.
Hmm. Hmm.
Dzisiaj na słodko.
Leniuchował cały weekend i wziął leniwe.
A, nie było takiego leniuchowania.
<laughs> Dobra, idę po kasę. Przedni wał też trzeba zobaczyć, wiesz?
Mm.
Poduszka podobno była robiona, także tam już nie musisz patrzeć, ale jest jakiś delikatny wyciek.
Jest wyciek tutaj z, z o-ringu.
Z o-ringu pewnie. No, czy z czegoś. No dobra, ale to akurat to nie w tym, wiesz, problem, nie? Zobacz ten wał przedni. Dobra, trzeba zdjąć.
Ściągnę.
Zdejmij to wszystko, obejrzymy, bo może być tutaj na krzyżaku przytegowany, nie? E, tu z tyłu jest krzyżak. Też, wiesz co? Widzisz, tu też jest stary krzyżak i powiem ci, że tam jest taki nalot i to może być wina tu tego krzyżaka wału, wiesz?
No.
No i on wtedy jak jest po prostu tu z tyłu, jak on się y, tam y, na przegubie zacina, jest taki, wpada w wibrację, bo jest po prostu za duże obciążenie, nie?
To wpada wibrację jakąś?
No dobra, sprawdzimy to. I tyle. Koło dwumasowe to swoją drogą, kurde, będę musiał zobaczyć, czy jest dostępne. No. Wiesz co, on tutaj dobrze wygląda, bo zazwyczaj jest rudo, jak coś się dzieje.
Tak.
I zobacz w tylnym, to jest luz tutaj, to, to nie, to jest normalne, nie?
Tak, jest minimalny, prawidłowo.
Zobacz w tylnym, on jest rudawy taki, widzisz?
No.
Tak jakby on właśnie puszczał, bo jak jest rudawy, to znaczy się, że nie ma już smaru i on się przyciera.
Aha.
I wy, wyrzuca po prostu ten.
Oho. Taki.
Wiesz, tak nie zobaczymy. Jak się wału Sebastian nie zdejmie, to nie zobaczymy.
Nie. Nie, też jest, yy, równe odstępy są pomiędzy krzyżakiem.
Bo, bo to nie wygląda na luz, yy, wiesz, wyrobiony, tylko na zatarty.
Mhm.
Po prostu. Tak na moje, na mój gust, jak się przejechałem, wiesz?
No. No dobra, to składam.
A ci tego możesz odkręcić, żeby zobaczyć, nie? Składać. Czy jedziemy?
Może się przejedźmy, co?
Przejedźmy się, będzie pro- prędzej.
No. Znaczy wie pan, no jeżeli ktoś nie ma doświadczenia, to, to kurczę tak po prostu...
Jakbym zregenerował... Jakbym zregenerował, to bym miał zregenerowaną tylko, no.
No tak, nie?
Chociaż mówię, olej wymieniałem, to nie był za wesoły, nie? W, tej, w, tej, w tym rozdzielaczu, nie?
No ale to ja powiem tak, w tym rozdzielaczu, w tym rozdzielaczu jest niecały litr oleju. Tam są mega przeciążenia, więc ten olej bardzo szybko się brudzi po prostu, nie? Także tak.
Kolejne, kolejne ciekawe auto na placu.
Dobra, wiesz, tak jest, tak jest. O, słyszysz te szarpnięcia? Pojadę tak sto, sto dwadzieścia.
Ale to pyta, co to jest trzy.
Tak?
Tak. To pukanie to jest...
Tylko to się może kumulować po prostu, wiesz? Ja to, dobra, zgasimy, zjedziemy, zaraz ustalimy wszystko. Bo to może się kumulować po prostu, wiesz? Dlatego, że sama skrzynka w czasie jazdy nie wykazuje żadnych problemów.
A, czyli nie.
Szarpnięć czy czegokolwiek. Te uderzenia mogą być spowodowane przytartym wałem bądź luzem na yy, kole dwumasowym. A, a wszystko się kumuluje w skrzynce, bo to czteronapędówka, więc, więc wiesz, no. Dobra, to ja w takim razie otwieram kartę i, i tyle. I zaczniemy od sprzęgła i koła dwumasowego. Zobaczę w ogóle, jak jest dostępność. Co tutaj, wujek, znalazłeś?
Wiesz co, jest jakieś zwierzę. <clears throat> Pogryzło przewód y, od układu chłodzenia.
Ale wiesz co właściciel pojazdu mówił, że jakiegoś zwierza namierzył.
Zobacz. Widzisz?
O kurde, pogryz.
No.
Ale to powiem ci na ostatnią chwilę, kurde.
Na ostatnią chwilę.
Dobra, idę zobaczyć, jaka jest możliwość tego przewodu zamówienia, nie?
Dobrze.
Widzę, świecę wykręcasz, tak?
Tak.
To słuchaj, tam zrobimy szachermacher, jak tu będziemy czekać na części, to ty dostaniesz samochód na te, na tarcze hamulcowe, ponieważ tam komuś bit został w tej śrubce. I nie idzie jej wyjąć, będzie trzeba to wywiercić, no.
No dobra, dobra.
Także tak.
Spoko.
Dzień dobry, tu mam takie B M W X pięć i, i chcę panu wysłać, bo podobno on był u pana, ale chyba żona z nim rozmawiała pana, pan nie wychodził.
Tak.
To jest taki dziwny klient, mówi, że jakiś jest miękki z lewej strony, ale poziomo stoi, błędów żadnych nie ma na ekranie. On mówi, ja nie mogę z nim się dogadać od strony, od strony technicznej. Mówi, że na zakrętach mu się kładzie, a mu się nie kładł wcześniej. To, że, że... Ja go myślę, on, on był u pana, tylko chyba u pana żaden diagnosta nie oglądał, on też pan go nie oglądał, tylko to żona dała kartkę chyba, chyba do nas tutaj. No ale to nie ma żadnego błędu elektronicznego.
No dobra, to niech podjedzie, ja zobaczę, co tam się dzieje.
Co, co, co to może być, że, że się coś, a pan nie kojarzy tego, pan nie kojarzy tego samochodu.
Nie kojarzę, panie Jacku, tyle tych samochodów, kurde, ja... A...
No wiem, wiem, dobra, ale to, no bo on taki
Właśnie chyba laweta przyjechała. Zobaczymy. Kurde, mówię, kto to wjeżdża z otwartym bagażnikiem?
Dobra, to kluczyki poproszę. Namiary na klienta mam, bo znam. On się rozliczył, czy jest wszystko załatwione?
Tak, rozliczył się, tak.
No i gitarę.
Wszystko załatwione, tylko
A, musiałeś odpalać z tego.
Tylko tak, musiałem odpalić z boostera.
No dobra, to sobie poradzę. To sobie poradzę. Zabieram. Słyszę jakąś grubą robotę, wujek. Co tu się stało, Sebuś?
Brak słów dla mechanika poprzedniego. Eee, bit y, ułamał się przy dokręcaniu i został w środku.
I został w środku. Nie było sposób go wyciągnąć, tak?
Tak.
No dobra, od tego są narzędzia. Młotek udarowy, słuchajcie, robi robotę. Troszeczkę trzeba było uszkodzić.
No tarcza i tak do wymiany, więc
O, kto jak kto, ale... <laughs> Liczyłeś na wujka, co?
No, powiem ci, że
<laughs> Wiesz, fach w ręku ma, nie?
ja już tu wiek,
Stary, stary ślusarz. <laughs>
ja już tu wiertła przygotowane, mówię, o matko, będzie dwie godziny zabawy.
I później ile za tą wymianę, panie, nie? <laughs> Przed chwilą kurier coś przywiózł, słuchajcie, na dwunastego czerwca. Jeżeli śledzicie kanał i wszystkie social media e, Motokuncika A C S-u, to wiecie, że będą zawody. I spot. Zobaczcie, co przyszło. Puchary dla zwycięzców. Także bądźcie z nami, śledźcie kanał i zapraszam serdecznie na spot dwunastego czerwca o godzinie dwunastej trzydzieści. Zbiórka yy, w... gdzie? Pole Position Janki. Zapraszam serdecznie. W miarę spokojny dzień, chcę wam powiedzieć. Sebuś tu robi ulubioną swoją robotę. Rozrządzik z napędem pompy M dwadzieścia. Do wujka wjechał samochód, ten, który przyleciał z daleka, słuchajcie. O, zestawik, koło dwumasowe i sprzęgiełko. I wujek w międzyczasie kończy samochodzik, który przyjechał z Gniezna. Idziemy zobaczyć właśnie, co tam się dzieje, bo przyszedł ten przewodzik, przyszedł, przyszły świece. Także zobaczymy, jak to wszystko wygląda. O! I jak wujek? Do przodu.
powoli do przodu.
Do przodu, dobra.
Świece już wymienione, olej wymieniony, jeszcze ten przewód, no i poskładać. Nie?
Płyn i poskładać, nie?
Tak.
No i gitarra.
Taka pamiąteczka.
Bardzo dziękuję, no proszę uprzejmie, no jestem pod wrażeniem, dziękuję uprzejmie, jestem, jestem zawsze mile, mile tu przyjęty i to jest dla mnie zawsze ważny dzień odwiedzić was.
Na pamiątkę. Super, cieszę się. No i tyle, tam już wujek kończy.
Cieszę się.
Fajnie, że, że kurczę zauważył, nie?
No, <laughs> myślę, ja tego zwierza też widziałem, ale byłem przekonany, że skutecznie go tamtym sprayem odstraszam, no okazuje się, że, że nie.
Tego zwierza. <laughs>
No nie wiem, co, co, co.
Podobno pomagają te łazienkowe y, takie domestosy i naprawdę warto to.
Domestosa kostki, słyszałem.
Ja bardzo często widzę u klientów i rzeczywiście odstrasza.
Na jakiejś try, trytytce przyczepić.
Tak, normalnie przyczepić sobie pod maską gdzieś tam w jakimś miejscu, bo naprawdę zwierzaki potrafią narobić szkody, no. Także normalnie tutaj, o, nawet. Tu sobie powiesić i koniec.
Tak.
Bo on naprawdę dość tak śmierdzi i odstrasza, nie? Właśnie ten, ten zapach, no.
No ja dosyć często parkuję właśnie w terenie, no mam nad jeziorem dom i, i tam wtedy myślę, że dokonują tego niecnego procederu, bo <laughs> tam gdzie mieszkam, no to garażuję, mam w garażu auto, a jak jestem na weekend na wsi, no to wtedy stoi pod chmurą, blisko las, jezioro, więc zwierza mnóstwo.
No tak. No tak. No. Mieliśmy kiedyś taki przypadek, że klient przyjechał do nas, że nie ma mocy. I wie pan, co się stało? Wiewiórka w dolot, o tutaj tak w dolot, nazbierała tych yy, żołędzi.
Tak. Tak. Żołędzi.
I to tak, tak dużo, że, że on nie miał czym oddychać normalnie, no.
Zatkało? Rozumiem, nie?
I też się głowili, co jest grane, kurde, my rozbieramy, a tam aż do filtra. Normalnie do filtra poukładane wszystko sobie znalazła takie miejsce, nie? Dobra, gdzie ten przewód? Zobaczymy. I to to jest, kurde, świeży, no o, proszę. Nie? No. No, pogryzione po prostu, nie?
Tak, tak.
A nie wiem czemu zwierzaki lubią taki zapach gumy po prostu, nie? I coś ich do tego ciągnie, cholera. No dobra, to działamy. O! Dobra. To autko gotowe. Kluczyki, wszystko wpisane.
Jestem bardzo serdecznie.
Miło było <laughs> gościć w naszym warsztacie.
Ja, mnie, mnie jeszcze bardziej ubolewam, że tylko raz w roku.
<laughs>
<laughs> Bo ktoś powie, że walnięty facet, no ale no, sprawia mi to wiele frajdy.
No co zrobić, no.
Jeszcze raz dziękuję.
Dobrze, super. Wszystkiego dobrego.
Mogę pożegnać samego mistrza.
Tak, jak, jak najbardziej. Tak jest.
<laughs> Tu gadam, a, a pan się napocił.
Wszystkiego dobrego.
Dziękuję.
<laughs> Taka robota.
Dziękuję. Panie Sebastianie, wszystkiego dobrego. Niech pan tam na tej piłeczce nóg nie połamie, tak? Bo wiem, że pan grywa, no w halówkę.
No tak, no tak, no tak, no tak.
Nic się nie, nie ukryje, wszystko wiemy.
Ja jeszcze poproszę, pozdrowi pan widzów.
Tak. Pozdrawiam wszystkich widzów y, Motokuncika. Zachęcam do oglądania. Wiele cennych informacji motoryzacyjnych y, stamtąd nabyłem. Jeszcze raz dziękuję.
Super, dziękuję jeszcze raz. Wszystkiego dobrego.
Cześć.
Cześć.
Biorę ciuchy.
Dobra.
Do zobaczenia za rok, mam nadzieję, Adam.
Do, do zobaczenia! Jak Sebuś ten rozrządzik?
Jest git jak na razie.
Jest git. No i gitara. Miskę już zdjąłeś?
Tak.
I jak tam tamten?
Yy, wiesz co, ja teraz patrzę, yy, pod uwagę biorę, jak się yy, rozciągnął łańcuch. Widać po tym, jak yy, napinacz wychodzi daleko.
A, no tak.
No i zauważyłem, że te napinacze są po prostu dalej, dalej niż yy, nowy, niż bliżej, no.
Niż bliżej, no. <laughs> No tak. <laughs> No dobra. Jak wujek, zdjąłeś ten zestawik?
Tak.
I co o tym sądzisz?
Już co, tarcza dojechana do końca.
O Jezu, nie, no sprzęgła i dlatego on zajączkował.
No dokładnie. Bo ono, ono się, ono, ono się uślizgiwało.
No, no to sprawa jasna. Nie, no tu w ogóle sprzęgła to nie ma, no. Uślizgiwało się, a jak yy, koło dwumasowe, weź.
Masą dramatu nie ma, ale, ale...
Weź poruszaj. Wymieńmy.
No.
O Jezu, nie, zobacz.
No.
Nie, nie, to wymieńmy. Tym bardziej, że tutaj jest y, z łożyskiem, nie? Tak. To lepiej to wymienić, no. No i gitara, ale tak czułem, że to wina sprzęgła jest, wiesz? Chociaż dwumasa jak się gasiło, to też, no, terkotała, no, bez dwóch zdań. Nie, no tutaj to nie ma w ogóle sprzęgła. No. Dobra, mam nadzieję, że to zrobimy, będzie gitara.
Tak.
Bo wał wygląda dobrze, nie?
Tak, obydwa wały.
No.
Halo?
Dzień dobry, Adam Kunc się kłania.
No witam, panie Adamie.
Zdjęliśmy to sprzęgło i powiem panu, że sprzęgła to praktycznie nie ma.
Aha, czyli to będzie to? Myśli pan, że to jest tak?
Tak, no i koło dwumasowe jakieś tam nie ma aż takiego dramatu, ale jak ja już też to koło mam, zaraz panu powiem jakie ceny. Bo sprzęgła to po prostu nie ma.
Mhm.
Na sto procent przez to sprzęgło było zajączkowanie, a te, a te po prostu yy, puknięcia się kumulowały tam z tyłu, no i, i tyle.
Tak? Aha.
Bo wały wy, wyglądają bardzo dobrze. W każdym razie jak to wymienimy, ja, ja też się przetestuję samochód i zobaczę co będzie, nie? Ju, już panu mówię, tak, koło dwumasowe tysiąc pięćset pięćdziesiąt, komplet y, sprzęgła sześćset osiemdziesiąt, y, plus będzie wymiana i tam takie uszczelki do wydechu, ale to, to jest tam drobiazg, no tak naprawdę.
Okej, okej. Mhm.
No.
Dobra, dobra, no to działamy, działamy wtedy.
Dobra, dobra, to jak się już przejadę, nie wiem czy dzisiaj mi się uda, czy jutro.
A jeszcze pan, a jeszcze pan, no, a jeszcze pan mi powie, czy podpora wału i ten łącznik elastyczny to jest tam wszystko okej?
W bardzo dobrym stanie, właśnie wszystko obejrzeliśmy teraz, no.
Aha, no to super. No to dobra, to działamy i wtedy czekam na informację.
Dobra, dam znać. Dobra, super, w kontakcie, dziękuję.
Co dalej? Dziękuję również.
Widzę, Sebastian uszczelniacz wymienia.
Tak.
Napęd pompy już wymieniony. Tutaj zdjęty e, rozrząd. E, słuchajcie, pomału będziemy kończyć odcinek w osłabionym składzie A C S. <laughs> E, odcinek ukaże się w sobotę. E, w sobotę będę w trakcie rajdu Koguta, także możecie życzyć mi udanego rajdu. Pamiętajcie o dodatkach do paliw, pamiętajcie o tym, że też mam bluzy Motokuncik w ciągłej sprzedaży. Jeżeli chcecie być na bieżąco o tym, co się dzieje w A C S-ie, subskrybujcie kanał, dajcie lajka bądź lajka w dół. I tyle, kończę odcineczek, życzę Wam wszystkiego dobrego, trzymajcie się.